Wybiła 7:21. Na audycję zaprasza Michał Kwiatkowski, czyli ja. Dzień dobry kochani, witam Was w środę 9 <clears throat> kwietnia. Dzisiaj standardowo z Pałacu Kultury, więc standardowo troszeczkę później standardowo zakłócenia. Przepraszam Was za to spóźnienie, nazwijmy to znowu kwadransem studenckim, zwłaszcza że jestem na uczelni, więc mogę się tym kryć. No, przeliczyłem się, myślałem, że jak wezmę dzisiaj auto, to będę szybciej. Nie jestem, jak widać na załączonym obrazku, ale nas to nie zniechęca. Jest 7:34, zaczynamy dzisiejszy dzień. Słuchacie 7:21, wyjątkowo nie o 7:21. Także dżingiel i szybkie kalendarium. Może uda nam się jeszcze dzisiaj coś przejrzeć. Mamy to. Nawet zdążyłem sobie nalać kawkę, jak widzicie, także nie narzekam. Szybciutkie kalendarium, kochani. O, ale nie wiem, czy to widać, takie paski się robią. No nieważne. Dzisiaj mamy, jak widać na załączonym obrazku, 9 kwietnia, więc środę. Imieniny obchodzą Achacy, Hugo oraz Achacjusz Antoni, Demetria, Demetriusz, Dobrosława, Dominika, Eupsychia, Eupsychiusz, Franciszek, Heliodor, Hilary, Hilaria, Innocenty, był taki papież, Kasylda, Katarzyna, Konrad, Maja, Marceli, Maria, Marton, Notger, Piotr, Prochor, Reginald, Tankred, Tomasz, Ubald, Wadim, Waldetruda i Walter albo Walter, zależy jak czytać. Obchodzimy dzisiaj Międzynarodowy Dzień Jednorożca i Światowy Dzień Gołębia. Myślę, że te dwa zwierzęta można pomylić. Na Filipinach Dzień Bohaterów i w Tunezji Dzień Męczenników, więc my się dzisiaj nie męczmy, bo kalendarium jest dość krótkie. W Polsce w 1241 podczas pierwszego najazdu mongolskiego na Polskę miała miejsce klęska wojsk polskich wspieranych przez rycerzy cudzoziemskich w bitwie pod Legnicą. W 1918 odbyły się wybory do Rady Stanu Królestwa Polskiego, a w 1945 założono wydawnictwa szkolne i pedagogiczne, w skrócie WSIP, który działa do dzisiaj i jest zmorą wszystkich, nawet tych, co skończyli szkołę, mnie do dzisiaj nawiedza w snach.
To nie są przyjemne sny. Jeśli chodzi o świat, a więc na szerszą skalę, w 1905 w Chinach wykonano ostatnią egzekucję poprzez karę 1000 cięć, która uważana jest za jedną z najokrutniejszych egzekucji publicznych, a przy okazji tortur. W 1945 wojska radzieckie zajęły Królewiec, a więc Kaliningrad. W 1962 odbyła się 34. ceremonia wręczenia Oscarów. Najlepszym filmem zostało wtedy West Side Story, najlepszym aktorem Maximilian Schell, czy też Schell, nie wiem jak to czytać, za film Wyrok w Norymberdze, a najlepszą aktorką Sophia Loren za film Matka i córka. W 1963 Winston Churchill został honorowym obywatelem Stanów Zjednoczonych. W 1967 dokonano oblotu samolotu pasażerskiego Boeing 737. W 1968, a więc dokładnie rok później, weszła w życie nowa konstytucja NRD. W 1979 odbyła się 51. ceremonia wręczenia Oscarów. Najlepszym filmem został wtedy Deer Hunter, czyli Łowca Jeleni. Najlepszym aktorem Jon Voight za film Powrót do domu, a najlepszą aktorką Jane Fonda za film również Powrót do domu. W 1984 odbyła się 50., jak łatwo policzyć, szósta ceremonia wręczenia Oscarów. Najlepszym filmem zostały Czułe Słówka. Najlepszym aktorem został Robert Duvall za film Pod czułą kontrolą, a najlepszą aktorką Shirley MacLaine za film Czułe Słówka również. W 1991 Gruzja po raz drugi ogłosiła niepodległość od Związku Radzieckiego i tego samego dnia podczas wizyty prezydenta Lecha Wałęsy w Paryżu podpisano polsko-francuski traktat o przyjaźni i solidarności. W 1992 konserwatyści wygrali wybory parlamentarne w Wielkiej Brytanii, w 1997 wszedł w życie konkordat między Chorwacją i Stolicą Apostolską, w 2002 odbył się pogrzeb Elżbiety Bowes-Lyon, czyli matki królowej Elżbiety II. A w 2010 prezydent Rosji Dmitrij Miedwiediew dokonał w okolicy Gotlandii oficjalnego otwarcia budowy gazociągu północnego, czyli Nord Stream. Tyle jeśli chodzi o kalendarium samo w sobie. Łyk kawusi. I przechodzimy do urodzin. Urodziny obchodziłby dzisiaj amerykański dziennikarz, wydawca i przede wszystkim bohater wielu mężczyzn, ponieważ założyciel Playboya, który odszedł od nas w 2017, czyli urodzony w 26 Hugh Hefner. W 77 urodził się Gerard Way, czyli amerykański wokalista i lider zespołu My Chemical Romance, co często jest skracane do po prostu MCR.
W 90. Urodziła się Kristen Stewart, czyli amerykańska modelka i aktorka znana z serii Zmierzch, a w 99, a więc dokładnie 26 lat temu, urodził się Montero Lamar Hill, znany lepiej pod pseudonimem Lil Nas X, czyli amerykański raper, piosenkarz i autor tekstów przy okazji wielkiego hitu Old Town Road. Śmierci dzisiaj nie znalazłem, a losową ciekawostką na dzień dzisiejszy będzie, że mózg nie czuje bólu. Można go operować na żywo i pacjent nic nie poczuje. Podobno. Nie sprawdzajcie tego w domu. Mamy 40, dajmy sobie więc 10 minut na kalendarium, na przegląd Instagrama oczywiście. Dzień dobry Bartku i dzień dobry piękna nieznajoma. Teraz przełączyłem się tutaj na komentarze. O, Jon Voight to tata Angeliny Jolie. Dziękuję za tego. Dziękuję za ciekawostkę. Też pamiętasz w SIP, ale bez koszmarów. No to ci zazdroszczę, że bez koszmarów. Żeby tradycji stało się zadość. Dzień dobry Bartku. <laughs> Tym razem Łódź pozdrawia. Melduję się z Warszawy. Jak możecie zauważyć, mam troszeczkę inny anturaż, ponieważ przeważnie siedzę na odwrót. Dzisiaj jest jakieś przemeblowanie. Zabrali nam tą rejestrację. Nie ma rejestracji. Normalnie była. Myślałem, że wysiadłem na złym piętrze. Nie wysiadłem. Ale normalnie okno mam po swojej prawej, teraz jest po waszej prawej, mojej lewej. Nieważne, ale widok jest ten sam. Siedzę dokładnie w tym samym miejscu, tylko jakieś 4 metry obok i w drugą stronę. No ale cóż. Przełączamy się w takim razie na Instagrama, zobaczymy, co w trawie piszczy. To będzie bardzo szybki przegląd. Ale najpierw standardowo jingle. Jestem mega zadowolony z tych jingli, myślę, że mi wyszły. Dobra. Koniec przechwalania się. Zapraszam na Instagrama. Magdalena Biejat zapowiada, to mamy jako pierwsze, że nie weźmie udziału w debacie telewizji Republika. Odkąd jestem w polityce, zawsze przyjmuję zaproszenia do debat, także gdy odrzucali je moi kontrkandydaci. Jestem tam, gdzie są wyborcy, na ulicach, na spotkaniach otwartych, w mediach tradycyjnych i społecznościowych. Telewizja Republika pozostanie jednak wyjątkiem od tej reguły. Jest to stacja, która już dawno przekroczyła granice cywilizowanej debaty publicznej. Jej gwiazdy od lat inicjują nagonki na mniejszości, kobiety, protestujących młodych ludzi, aktywistów, nauczycieli i wszystkich, którzy mieli odwagę przeciwstawić się nadużyciom poprzedniej władzy. Podpisano Magdalena Biejat. Okej, taki jest statement. Taki jest statement Magdaleny Biejat.
A Szymon Hołownia składa pozew w trybie wyborczym przeciwko Sławomirowi Mentzenowi. Jak głosi w komentarzu, Mentzen boi się debaty, ale nie boi się kłamać. Złożyłem pozew w trybie wyborczym przeciwko kandydatowi Konfederacji za kłamstwa głoszone przez niego z mównicy sejmowej. Zmierzymy się w sądzie, panie Sławku. Rozstrzygnięcie błyskawiczne. Zwróćmy uwagę, że ten post ma 17 godzin i 1200 prawie komentarzy. Daje mu to niezły wynik. To nie było prima aprilis. Przerzućmy się na coś, co nie jest pozwem albo coś przyjemniejszego. To nie było prima aprilis, faktycznie powstaje trzeci sezon 1670. Myślę, że będzie co oglądać. Rozstrzygnięcie... Dzisiaj jest lepszy internet. Jeśli jest dzisiaj lepszy internet, to bardzo się cieszę. To znaczy, że muszę lecieć z danych komórkowych, a nie z uczelnianego tutaj neta. Dobra. Trzask, prask, ich troje i Olek, Ole Olek, czyli piosenki wyborcze, to na noise.pl. Dobra. Nie przeglądajmy memów, zobaczmy, co Stanowski ma dla nas przygotowanego. Dzisiaj, czy wczoraj było? Dzisiaj, środa, 9. A propos statementu Magdaleny Biejat, że przyjmuje zaproszenia, przyjęła i do Stanowskiego, a więc dzisiaj o godzinie 20 będzie Magdalena Biejat w godzinie 0. Bardzo chętnie tego posłucham. Bardzo chętnie zobaczę, co ma do powiedzenia Magdalena Biejat i jak ją Stanowski, jak do niej podejdzie Stanowski. A propos Magdaleny Biejat, wczoraj była w Rymanowski Live. Okay. Najlepsza ekipa w moim mieście. W piątek, a więc za 2 dni będzie we Wrocławiu. Konwencja młodzieżowa w Warszawie 12, a więc chyba w niedzielę? Czy w poniedziałek? W sobotę. A, jest napisane, stoi jak byk. Sorry. To już czytaliśmy, to już wiemy. I wraca na nagrania z nagrania na kanale Bogdana Rymanowskiego i mechanicznie przegląda Instagrama. Zresztą post o Włoszech. Nie każdego roku we Włoszech zwierzęta są are moved to higher ground to graze. Nie wiem, co to znaczy graze. Dobra, nie będę tego tłumaczył, bo jeszcze coś pokręcę. Szymon Hołownia na szybko. Małopolska, dzień drugi. Słodycze, słodycze. Zrobił mi smaka teraz. Konferencja prasowa.
Dumny z polskiej przedsiębiorczości, którą chcę wspierać. Pozew na Sławomira Mentzena, a tego akurat chętnie posłucham.
Chwilą Wawel. Poinformuję Państwa też o tym, że dzisiaj złożyłem pozew w trybie wyborczym przeciwko Komitetowi Wyborczemu Sławomira Mentzena. Chodzi o jego wypowiedź, którą miał w czasie ostatniego posiedzenia Sejmu, gdzie zarzucił mi nielegalne zapraszanie nielegalnych migrantów do polskiego Sejmu. Jest to od początku do końca kłamstwo. Zweryfikowaliśmy po raz trzeci detalicznie wszystkie i zaproszenia, i osoby, które wzięły udział w Wigilii dla osób w kryzysie, którą zorganizowałem 2 miesiące po tym, jak zostałem marszałkiem, bo taki mam zwyczaj. W pierwszego roku była Wigilia dla osób w kryzysie, były osoby w kryzysie bezdomności, były osoby niepełnosprawne, były osoby chore, były osoby z doświadczeniem migracyjnym. Druga Wigilia w tym roku, znaczy ostatnie Boże Narodzenie, to była Wigilia, która zgromadziła ponad 700 dzieci, które mierzą się w życiu ze szczególnymi
Okej, nie wszystko się udało tam złapać na relację, ale fajnie. W sensie dobrze wiedzieć, co się dzieje. Odwiedził Wawel, zrobił mi teraz smaka znacznego. Pierwszy wpis w księdze 1929 rok i prezydent Ignacy Mościcki. Proszę bardzo. Wspaniała rzecz, 10 na 10, chyba gorąca czekolada i dostał kilka czekoladek od Wawela. Więcej słodyczy, więcej słodyczy. Jezus Maria, przestań mi robić. Nie, nie. A, ja też chcę. Teraz ja też chcę. Nie, tak, dobra rozmowa. Przepraszam, że tak szybko lecę, po prostu chcę szybko przelecieć i zobaczyć takie najważniejsze rzeczy, takie highlighty. Dobra, czyli najważniejszy punkt, ten pozew od Szymona Hołowni. No i był w Wawelu. Nawrocki. Jako prezydent będę ambasadorem polskich technologii, zapowiada Nawrocki. Ustanowię przedstawicieli prezydenckich w placówkach dyplomatycznych na świecie zajmujących się ekspansją technologiczną polskiej nauki i biznesu. Stworzę Fundusz Rozwoju Technologii Przełomowych umożliwiający dofinansowanie przedsięwzięć z obszaru wysokich technologii i powołam w BBN komórkę zajmującą się wdrażaniem AI w systemie bezpieczeństwa państwa. No i zobacz, o, zaczynamy. Kocham, uwielbiam jak... <laughs> Uwielbiam, że jakby ja już wiem, co usłyszę. Mamy Karola Nawrockiego, który ma półminutową rolkę i zaczyna od słów Rafał Trzaskowski często.
Zobaczmy.
Rafał Trzaskowski często opowiada o szacunku do świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Przed nami 10 kwietnia. Od 15 lat Polacy chcą z powagą i z godnością wyrazić swoją pamięć o wielkim prezydencie. Niech
Miałem nadzieję, że to będzie trochę dłuższe. Pewnie jest, ale się ucięło. Ale okej. Nie, domyślam się, że będzie jakiś marsz. Pewnie przez IPN. Panie Nawrocki, ale okej. Tragedia podczas interwencji niemieckiej policji. Nie żyje 32-letni Polak. Wypadek w bazie wojskowej. 23-letnia żołnierka trafiła do szpitala. A, to w ogóle tutaj mamy. Dobra, zaraz będzie pokazane. Tragiczny finał pościgu za ciężarówką w Niemczech. Po zatrzymaniu zestawu funkcjonariusze użyli paralizatora wobec 32-letniego Polaka, który próbował uciekać na piechotę. Chwilę później stan zdrowia mężczyzny gwałtownie się pogorszył, został przewieziony do szpitala, jednak nie udało się go uratować. Ukraińskie wojska na terytorium Rosji. Wołodymyr Zełenski potwierdza. O proszę. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski potwierdził, że wojska ukraińskie znajdują się w obwodzie białogrodzkim na terytorium Federacji Rosyjskiej. Kontynuujemy aktywne operacje na obszarach przygranicznych wroga, potwierdził przywódca. Okej, wow. Zobaczmy szybciutko, sekunda. Nie, czy nam się jeszcze uda kogoś tutaj złapać? Kanał 0 to nie. To nie. Zandberg? Kiedy grasz w Minecrafta? Kiedy gramy w Minecrafta? Kiedy oglądamy Minecrafta? Nigdy. Dobra, jeszcze nigdy. Brown?
Jakie trzy decyzje
Brown ile ma... Dobra, oszczędźmy sobie. Myślałem, że to będzie standardowo 1, 2. Dobra, mamy 51, także przejdźmy sobie do polecajki. Na tym skończymy Instagrama, bo muszę przy okazji trochę szybciej skończyć, żeby dotrzeć jeszcze do sali, bo pani bardzo nie lubi spóźnień, nawet tych kilkuminutowych. Nie jest tak wyrozumiała jak wy, ale dzisiejszą polecajką, żeby uczcić urodziny Gerarda Way'a, który przypomnę, że kończy dzisiaj, niech szybko policzę, 48 lat. Lider zespołu właśnie My Chemical Romance. Od nich też będzie polecajka Drowning Lessons od właśnie MCR. Rocznik 2002. Może nie najlepszy, ale bardzo dobry, jeśli chodzi o tego typu muzykę.
Fajna piosenka, inna niż typowe piosenki MCR-u. Jeżeli chcecie posłuchać MCR, bardzo wam polecę cały album Black Parade, czy tam Welcome to the Black Parade. To jest typowy, szukam dobrego słowa, nie chcę powiedzieć emo rock, ale myślę, że muszę użyć tego słowa, żebyście sobie zwizualizowali, jak to mniej więcej wygląda. Ponieważ piosenka Welcome to the Black Parade właśnie od MCR, która jest głównym trackiem na tamtejszym albumie, przez bardzo długi czas była kojarzona jako, powiedzmy, hymn osób, które wchodzą w subkulturę emo. Emo czy też jakąś, jakkolwiek tam alternatywną. Ale ja właśnie nie chciałem tamtego albumu wam dawać, ponieważ tam są same szlagiery. Drowning Lessons, żeby nie było, nie jest jakimś undergroundem, ale chciałem polecić troszeczkę czymś niekonwencjonalnym. Więc to będzie moja polecajka na dzisiaj, czyli Drowning Lessons od MCR, My Chemical Romance, rocznik 2002 z albumu, żeby wam nie skłamać, I Brought You My Bullets, You Brought Me Your Love. Kupiłem ci moje naboje, ty kupiłaś mi swoją miłość, moją miłość. Nie. Tak, ty kupiłaś mi moją miłość, swoją miłość. Coś takiego. Nie, długa nazwa albumu, ale jeśli chcecie poznać MCR, polecam Drowning Lessons. Chwytliwy kawałek. Jeśli chcecie poznać My Chemical Romance bardziej, to polecam wam album Welcome to the Black Parade, zwłaszcza samą piosenkę Welcome to the Black Parade. Podsumowanie dzisiaj, środa 9 kwietnia. Ja nazywam się Michał Kwiatkowski. Zapraszam Was na mojego Instagrama mkwiatkowski, na którym staram się odpisywać. Jeśli macie jakieś pomysły, kogo mogę jeszcze zaobserwować, żeby pokazywał mi się na relacjach, czy też głównej, to możecie napisać, możecie zaproponować. Zapraszam też do sekcji komentarzy. Na Spotify'u 7:21, tam dawno nie publikowałem, ale tam po prostu jest mała słuchalność, więc dorabiam sobie roboty, która no nie zwraca się, więc zapraszam Was tam, żebym zobaczył, że Spotify ma jakąkolwiek szansę. Jak nie, pomyślimy co dalej. Dzisiaj środa 9 kwietnia, wybiła 7:55. Bartek idzie więc do swoich studentów, ja idę do swoich wykładowców, wszyscy rozchodzimy się w swoje strony. I do usłyszenia już jutro, jak zawsze o 7:21 i jutro już będzie o 7:21, bo nie będę musiał dojeżdżać. Jedyne, gdzie muszę wtedy dojechać, to do swojego biurka z łóżka, więc 3 metry są lepsze niż 13 kilometrów. Dziękuję Wam wielkie, dzięki wielkie za słuchanie dzisiejszego odcinka. Ja nazywam się Michał Kwiatkowski. Na razie i do usłyszenia już jutro. Pa, pa.